Witaj na kanale Maturalne Słuchowisko. Dziś zajmiemy się tematem, co skłania człowieka do poświęceń na podstawie powieści Dżuma Alberta Camusa.
Do tej pory maturzyści przygotowywali się z kanałem Maturalne Słuchowisko do matury ustnej. Teraz rozszerzyliśmy ofertę o kurs online. Wszystkie pojęcia, motywy, konteksty z poszczególnych epok masz opracowane i wytłumaczone w prosty sposób. Link w opisie. Zapraszamy.
No to zaczynajmy. Człowiek od zawsze był zdolny do poświęceń. Historia i literatura pełne są przykładów osób, które rezygnowały z własnego bezpieczeństwa, szczęścia, a nawet życia, by pomóc innym lub bronić ważnych wartości. Poświęcenie rodzi się najczęściej z niezgody na cierpienie, krzywdę i niesprawiedliwość. Gdy człowiek widzi zło, które dotyka innych, jego wrażliwość i sumienie nie pozwalają mu pozostać obojętnym. Czasem do poświęcenia skłania miłość, innym razem solidarność, obowiązek lub bunt przeciwko światu, który rani słabszych. Nie każde poświęcenie jest wynikiem wielkiego planu. Bywa impulsem, nagłą decyzją podjętą w chwili próby. Zawsze jednak wymaga odwagi, gotowości do poniesienia kosztów i przekroczenia własnego egoizmu. Literatura często pokazuje, że właśnie w momentach zagrożenia i kryzysu ujawnia się prawdziwa wielkość człowieka. Skrajne sytuacje odsłaniają to, co w ludziach najgłębsze. Zdolność do empatii, współczucia i odpowiedzialności za drugiego człowieka. Poświęcenie nie zawsze oznacza wielkie, heroiczne czyny. Czasem jest to codzienna, cicha decyzja o pozostaniu przy chorym, podjęciu walki z cierpieniem lub rezygnacji z własnego komfortu dla dobra innych. To właśnie takie postawy pokazują, że człowieczeństwo nie polega jedynie na instynkcie przetrwania, lecz na zdolności do przekraczania własnych ograniczeń w imię wartości wyższych. Człowieka do poświęceń skłania przede wszystkim wrażliwość moralna, sprzeciw wobec cierpienia i zła oraz poczucie odpowiedzialności za innych, co wyraźnie ukazuje powieść Dżuma Alberta Camusa. W Dżumie miasto Oran zostaje nagle odcięte od świata przez epidemię. Mieszkańcy zostają uwięzieni w przestrzeni strachu, izolacji i nieustannej obecności śmierci. W takich warunkach każdy bohater musi odpowiedzieć sobie na pytanie, czy skupić się tylko na własnym przetrwaniu, czy zaangażować się w pomoc innym. Dr Bernard Rieux od pierwszych dni epidemii bez wahania poświęca się walce z chorobą. Jako lekarz mógłby ograniczyć się do formalnego wypełniania obowiązków, jednak robi znacznie więcej. Pracuje bez wytchnienia, ratuje chorych, organizuje pomoc i naraża własne zdrowie. Skłania go do tego nie nagroda ani sława, lecz zwykła ludzka uczciwość. Rieux uważa, że nie można pogodzić się z cierpieniem, gdy ma się możliwość, by mu przeciwdziałać. Jego poświęcenie rodzi się z poczucia obowiązku wobec drugiego człowieka i sprzeciwu wobec zła. Podobną postawę przyjmuje Jean Tarrou.
Nie jest lekarzem, nie ma formalnego obowiązku walki z epidemią, a mimo to organizuje oddziały sanitarne i angażuje się całkowicie w pomoc chorym. Jego decyzja wynika z głębokiego przekonania, że każdy człowiek ponosi odpowiedzialność za świat, w którym żyje. Tarrou traktuje walkę z dżumą jako walkę ze złem w każdej postaci. To właśnie jego wrażliwość i refleksja moralna skłaniają go do poświęcenia własnego spokoju, a ostatecznie także życia. Również Grand, niepozorny urzędnik, pokazuje, że do poświęcenia nie trzeba wielkich słów ani bohaterskich gestów. Jest słaby fizycznie i nie wyróżnia się niczym szczególnym, a jednak każdego dnia pracuje w oddziałach sanitarnych, choć go to przerasta. Skłania go do tego zwykła przyzwoitość i chęć bycia potrzebnym. Camus pokazuje w ten sposób, że poświęcenie nie jest domeną wyłącznie wielkich herosów, ale także zwykłych ludzi. Ciekawą przemianę przechodzi Rambert. Początkowo chce uciec z miasta, by wrócić do ukochanej. Myśli tylko o własnym szczęściu. Z czasem jednak widzi postawy Rieux i Tarrou i uświadamia sobie, że nie potrafiłby być szczęśliwy, wiedząc, że inni cierpią. Decyduje się zostać i pomagać. Do poświęcenia skłania go więc rozwój moralny i odkrycie, że prawdziwa wolność polega na odpowiedzialności za innych. Także ojciec Paneloux przechodzi wewnętrzną drogę. Najpierw uznaje epidemię za karę boską, później jednak sam zaczyna pomagać chorym. Nie ucieka od zagrożenia, lecz przyjmuje je na siebie. Jego poświęcenie wynika z wiary i potrzeby bycia blisko cierpiących. Postawy bohaterów dżumy pokazują, że człowieka do poświęceń skłania przede wszystkim niezgoda na cierpienie, wierność własnym wartościom oraz poczucie solidarności z innymi. Camus podkreśla, że w świecie pełnym zła jedyną odpowiedzią godną człowieka jest czynny sprzeciw. Archetypicznym przykładem takiej postawy jest Prometeusz. Widząc cierpienie ludzi, nie potrafi pozostać obojętny. Kradnie ogień bogom, by dać ludzkości narzędzie do rozwoju. Skłania go do tego współczucie i bunt przeciwko niesprawiedliwemu porządkowi świata. Wie, że czeka go kara, a mimo to podejmuje decyzję. Jego poświęcenie rodzi się z miłości do ludzi i potrzeby naprawy świata. Prometeusz działa świadomie i z pełną odpowiedzialnością. Nie oczekuje nagrody ani wdzięczności. Liczy się dla niego wyłącznie to, że ludzie przestaną żyć w bezradności i strachu. Jego cierpienie staje się ceną za dobro innych. Dlatego w kulturze europejskiej postawa prometejska oznacza gotowość do oddania siebie w imię dobra wspólnego, nawet jeśli prowadzi to do osobistej tragedii. Ten archetyp powraca później w literaturze jako symbol człowieka, który nie godzi się na zło i nie akceptuje cierpienia jako czegoś normalnego. W dżumie Alberta Camusa podobną postawę reprezentują doktor. Rieux i jego współpracownicy. Walczą z epidemią mimo świadomości, że ich wysiłki mogą okazać się bezskuteczne. Ryzykują zdrowie i życie, bo uważają, że sprzeciw wobec krzywdy jest moralnym obowiązkiem. Camus pokazuje w ten sposób, że do poświęcenia skłania nie nadzieja na sukces, lecz wierność własnym wartościom. Człowiek podejmuje trud, nawet jeśli wie, że nie zwycięży. To właśnie ta wewnętrzna decyzja, by nie stać z boku, czyni go prawdziwie wolnym i ludzkim.
Dżuma Alberta Camusa pokazuje, że człowieka do poświęceń skłania przede wszystkim wrażliwość na cudze cierpienie, sprzeciw wobec zła oraz poczucie moralnej odpowiedzialności. Bohaterowie powieści rezygnują z własnego bezpieczeństwa, spokoju i osobistego szczęścia, by ratować innych. Nie kierują się chęcią sławy ani uznania. Działają dlatego, że nie potrafią zaakceptować świata, w którym cierpienie pozostaje bez odpowiedzi. Doktor Rieux walczy z epidemią każdego dnia, mimo że widzi śmierć i bezradność medycyny. Tarrou organizuje oddziały sanitarne, bo uważa, że każdy powinien sprzeciwiać się złu w takiej formie, w jakiej potrafi. Grand poświęca resztki sił, chociaż jest słaby i chory. Rambert rezygnuje z możliwości ucieczki do ukochanej, bo nie chce być szczęśliwy kosztem cierpienia innych. Każdy z nich płaci za swoją decyzję zmęczeniem, strachem albo samotnością, lecz pozostaje wierny własnemu sumieniu. Camus udowadnia, że poświęcenie jest najwyższym sprawdzianem człowieczeństwa. To chwila, w której człowiek przekracza własny egoizm i staje po stronie dobra, nawet jeśli wie, że nie odniesie zwycięstwa. Liczy się sama postawa, gotowość do działania i sprzeciw wobec krzywdy. W świecie dżumy nie ma pewności sukcesu, ale jest pewność, że obojętność oznacza zgodę na zło. W ten sposób powieść pokazuje, że prawdziwa wolność człowieka ujawnia się właśnie w decyzji o poświęceniu. Człowiek może nie mieć wpływu na los, epidemię czy śmierć, ale zawsze ma wpływ na to, czy stanie po stronie cierpiących. I to właśnie ta zdolność do bezinteresownego działania czyni go istotą moralną, odpowiedzialną i w pełni ludzką. Inne konteksty literackie. W tragedii Antygona Sofoklesa poświęcenie wypływa z miłości, wierności wartościom i odwagi sprzeciwu wobec niesprawiedliwej władzy. Synowie Edypa stają przeciwko sobie w bratobójczej wojnie i obaj giną. Nowy władca Teb, Kreon, ogłasza rozkaz. Jeden z poległych ma zostać pochowany z honorami, drugi, jako zdrajca, ma pozostać bez pogrzebu, wystawiony na pastwę zwierząt. Dla Greków był to los gorszy od śmierci, bo oznaczał potępienie duszy. Antygona nie potrafi pogodzić się z takim prawem. Dla niej więzy krwi i boskie nakazy są ważniejsze niż decyzja króla. Uważa, że każdy zmarły zasługuje na godny pochówek, niezależnie od politycznych ocen. Świadoma grożącej jej kary, postanawia potajemnie pochować brata. Jej czyn nie jest impulsem, lecz przemyślaną decyzją. Antygona wie, że sprzeciw wobec Kreona oznacza wyrok śmierci, ale mimo to wybiera wierność własnemu sumieniu. Kiedy zostaje schwytana, nie prosi o łaskę i nie cofa się ze swojego stanowiska. Traktuje karę jako konsekwencję, którą przyjmuje z godnością. Ostatecznie popełnia samobójstwo, uznając, że tylko w ten sposób może do końca pozostać wierna boskiemu prawu i własnym przekonaniom. Jej śmierć staje się najwyższym aktem poświęcenia. Oddaje życie, by nie zdradzić wartości, które uważa za ważniejsze niż strach i posłuszeństwo wobec władzy. Postawa Antygony pokazuje, że do poświęcenia może skłaniać miłość do bliskich, wierność zasadom moralnym i sprzeciw wobec niesprawiedliwości. Sofokles ukazuje ją jako symbol człowieka, który potrafi zapłacić najwyższą cenę za prawo do postępowania zgodnie z własnym sumieniem.